Ohio, jestem Tosirko, a to jest Total War Battles Kingdom. Gra free to play, dostępna na platformie Steam. E, Można sobie wejść do tej gry, stworzyć takie treningowe konto, zobaczyć, czy nam się ta gra będzie podobać, czy nie. A następnie, no i przejść taki krótki samouczek, a następnie po prostu e, założyć konto do tej gry e, poprzez odpowiednie pole, które nam się ukaże, i zacząć w tą grę grać. Jeżeli ktoś lubi mm, grę z rodziny Total War, gdzie na przykład mamy zarządzanie wojskiem i troszeczkę takiej ekonomii, to myślę, że ta gra mu się spodoba, ponieważ jak widzicie, mamy tutaj surowce, złoto, e, taki gold, który jest wydawany po prostu do e, ulepszeń i czy tam szybszego robienia, e, robienia różnych rzeczy, dostawania tych, e, na przykład tutaj w tym wypadku będzie to srebro, monety, ale w innym przypadku na przykład będzie to e, skutkowało wzmocnieniem naszego ataku podczas takiej bitwy, którą za chwilę wam zaprezentuję gdzieś. Jak również e, no i do innych elementów, takich jak na przykład zmiana naszego awatara. Jeżeli byśmy chcieli zmienić wygląd naszej postaci, to musimy zapłacić właśnie takim złotem. Niestety to złoto jest dostępne za pieniądze, tak więc jest tu w pewien sposób pay to win, tak zwany, dlatego iż na przykład stawiając taki budynek, to są baraki, gdzie możemy tworzyć wojsko tam któregoś poziomu, tego takiego pierwszego, czyli na przykład tutaj tych mieczników, nie mam akurat ich swordsmanów, nie mam ich wystawionych, to jeżeli chcielibyśmy tych swordsmanów troszeczkę lepszych, to musimy właśnie tym złotem zapłacić, dlatego myślę, że to jest to pay to win. Bo jeżeli kogoś będzie stać, to sobie zapłaci za to. Za kolory tutaj na fladze też niestety niektóre musimy zapłacić. I to nie jest, że zapłacimy za jeden kolor i na następnym miejscu, na przykład ten secondary, będziemy mieć również zapłacony, tylko musimy płacić osobno. Jak widzicie, mamy Dark Red i Dark Red, zapłaciłem za ten jeden, tutaj musiałbym znowu płacić. E, Okej. Tak się zastanawiam, czy nie zrobię tego w taki sposób, że tutaj będzie Deep Blue, ale nie, to wygląda fatalnie.
E, niech to będzie żółte, tak jak było. O, nie będę się bawił w to. E, wracając do gry. Tutaj mamy na przykład kamień, który musimy odkryć. I później taki obóz górników wydobywa ten kamień, który się przydaje. Tu mamy farmę, im bliżej wody, tym szybciej rosną. Hmm, tutaj jeszcze gdzieś drwal był. Tu jest drwal. Jak również na mapie mamy takie miejsca, gdzie możemy pozbierać kamień albo drewno. Drwal tutaj ścina drzewa w pewnym promieniu. Potem te drzewa odrastają. Na przykład możemy tutaj zobaczyć, że to się zrówna z ziemią za dwadzieścia dwie godziny. Potem minie chyba kolejny dzień, aż takie drzewo urośnie w tym miejscu. <laughs> Dlatego to troszeczkę schodzi, bo tutaj muszą się potem zasiać z tego lasu obok i urosnąć z powrotem. No i tak jak mam tutaj, akurat nie mogę nic pościnać. Oczywiście każda tutaj ta funkcja trwa określony czas. Tu na przykład zbieranie jeszcze dwie godziny będę miał. Rosnąć zboże też będzie na tym polu dwie godziny, a na tym już na przykład siedem. Oczywiście możemy troszeczkę sobie teren przerabiać. Jeżeli... O, tutaj woda przestała płynąć. Nie wiem, dziwne rzeczy się tu dzieją, woda mi przestaje pływać i tutaj mi się rzeka zaklinowała. I, i teraz tutaj, e, nie wiem, poziom wody opada albo coś w tym stylu. Mianowicie mamy tutaj wodę, tak? Możemy postawić taką prowizoryczną tamę. Tą tamę możemy potem wypełniać ziemią, którą wydobyliśmy na przykład stąd, bo odkrywaliśmy um, kamień. To się robi w ten sposób i na przykład klika się tutaj i tutaj będzie po prostu ta ziemia wydobywana. Możemy oczywiście to anulować, bo nie chcę, żeby mi tu woda wpłynęła i zalała cały teren. Tutaj oczywiście potem zrobię sobie połączenie z tym drugim, może się to wszystko jakoś wyrówna. No i budujemy też mosty. Te budynki z czasem się pojawiają nowe. Muszą być odpowiednio ustawione, tak jak na przykład tutaj próbowałem coś ustawić, jak to skasowałem, to wszystko leciało w ruinę, więc to musi stać w tym miejscu. E, możemy budować mury. Tutaj oczywiście wszystko musi być połączone do poprzedniego. Nie można postawić czegoś e, sobie oddalonego na przykład tutaj. Tutaj owszem mogę sobie wybudować, ale tutaj już nie. W tym momencie i tak tutaj nic nie mogę wybudować, bo mój zamek ma limit budynków. Ale <clears throat> okej, nie przedłużając, bo nie wiem, jak to nagranie wyjdzie, bo to jest trochę też takie testowe. Przejdźmy tutaj do tyczki. To jest easy. Easy peasy. E, może easy nie będę robił, tylko zrobię to na normalu. Bo tu pewnie nie dostałbym expa żadnego, a ja liczę na exp, więc bierzemy misję. I teraz będziecie mogli zobaczyć kilka kolejnych elementów, które tutaj są. Tutaj możemy wybrać taki bonus, support, oczywiście za kasę. Zapłacimy trzy na przykład, ja tego brał nie będę. Oni się tu drą, gadają sobie. No i zaczynamy walkę. Ja tu oczywiście mam łuczników, mam balisty, więc to wszystko będę używał. Po chwili nasze oddziały ruszają do walki. Balista już strzeliła, kogoś tam zestrzeliła. W momencie ataku musimy ich przyspieszyć. E, możemy im podać później pomocną dłoń. Ok. I to należy używać w określonych momentach, żeby było dobrze. Tutaj dostałem z katapulty, bo niestety mają katapultę. No, może być trochę słabo, jak oni tą katapultę mają, będzie mi tutaj rzucać takie płonące kamienie. Ale może się to jakoś uda. Moi łucznicy strzelają tam do łuczników, więc nie powinno być z tym problemów. Jest ok. Zabijmy tu kogoś jeszcze. I teraz łucznicy do boju. I moja konnica. No troszeczkę tutaj się spóźniłem. Mało ludzi tam zetnął. Um, dodam tutaj trochę ludzi, bo tutaj walczą łucznicy w tym momencie. To ci łucznicy dostaną tam. Możemy oczywiście wezwać tych do walki, żeby nie stali i nie strzelali do mnie. Można też rzucać na swoich i to raczej tam z opisu, co widziałem, celuję tak, żeby nikogo naszego nie zabić, więc myślę, że powinno być w porządku. No tak, oni też przyzwali swoich, ale niedługo, ponieważ teraz ja zrobię myk i zezwę ich do walki z moimi.
Ok, i to będzie praktycznie pozamiatane. Nasze wojska tutaj podczas takich walk zdobywają doświadczenie, które potem możemy wykorzystać na ulepszenie tych jednostek. Co będę starał się właśnie zrobić, jeżeli odpowiednio teraz zgromadziłem. Ostatnio troszeczkę ulepszyłem, wydałem sporo doświadczenia. Niestety musiałem to zrobić. Ok, nawet już tego nie rzucę, bo wygraliśmy.
We live and the day is ours!
No i mamy podsumowanie. Jeżeli nie stracimy żadnej jednostki, nie chodzi tu o żołnierza, tylko po prostu o oddział.
Help the wounded back to the surgeon. Look for gold after that.
Jeżeli żadnego oddziału nie stracimy, to zdobywamy więcej punktów doświadczenia, to jest dwa albo cztery. Więc nie, niedużo.
We fight! We win!
I tutaj chyba za dwie...
This is a good day!
E, tutaj powinno być jeszcze pierwsza albo druga krew, to jest za pierwszą albo drugą walkę dzienną dostajemy dodatkowe punkty doświadczenia. Okej. Skończyliśmy walkę. Oczywiście nasze oddziały są ranne, więc się będą kilka minut leczyć, ale mają doświadczenie i możemy na przykład gdzieś tam wykorzystać, tylko tutaj mam za mało punktów, żeby kogokolwiek ulepszyć w tym momencie. Tu potrzebuję stu punktów, a u tych, gdzie potrzebuję najmniej, potrzebuję czterdziestu. Tutaj mógłbym przejść na rangę drugą, co dodaje trzech dodatkowych żołnierzy do jednostki, ale potrzeba dwieście pięćdziesiąt doświadczenia i żeby zamek był na poziomie drugim, czego niestety tego nie mam. Nie mogę go ulepszyć na poziom drugi, bo muszę mieć połączone dwa zamki dodatkowe na poziomie pierwszym. Mam tutaj jeden, ale nie mam drugiego. I jak się toczy sprawa z zamkami? Otóż mapa cała jest podzielona na sześć fragmentów. Z tego, co na razie zdążyłem zauważyć. I podbijamy takie dodatkowe fragmenty poprzez rozwalenie takich obozów. <clears throat> Lady Evelyn strzeże drugiego terenu. Jeżeli ją pokonam, to dostanę tutaj ten cały fragment, który jest tu i dostęp do kolejnego fragmentu, albo tego, albo tutaj tego. I tutaj się strażnica, gdzieś strażnica pokaże, którą będę musiał rozwalić, żeby dostać dostęp do kolejnego terenu i tu zostaną jeszcze dwa. Albo tu. Kto wie.
Jeżeli yy, zdobędziemy taki jeden fragment, będziemy mogli postawić kolejny zamek, ponieważ można stawiać jeden zamek na jeden odkryty fragment. Że miałem dwa, to mam dwa zamki. Więcej się nie da niestety. Dlatego em, nie mogę tego ulepszyć, ponieważ nie mogę postawić kolejnego zamku, dopóki nie podbiję tego terenu. A nie podbiję, e, póki nie zdobędę chyba dwudziestego drugiego levela moją postacią, bo wtedy mm, odblokowuję sobie w wojsku tą zakładkę i będę mógł tutaj łuczników przeciągnąć do tyłu, a tu wstawić jeszcze jeden dodatkowy oddział, jakim będą swordsmeni, e, którzy dodadzą mi jedną jednostkę więcej podczas walki z nimi, bo to naprawdę e, tu mają na przykład drugi level, drugi level i ja tutaj padam. Brakuje mi oddziału, przynajmniej jednego oddziału, a może nawet dwóch. Więc tam z pomocy sobie jeszcze jakiś oddział wezmę. E, na razie jakoś nie mogę tego przejść. Ale myślę, że to, co zrobiłem, że wzmocniłem troszeczkę te oddziały ostatnio, to powinno mi trochę pomóc. Będę starał się to jak najszybciej przejść i, i odblokować. Myślę, że tyle w temacie Total War Battles Kingdom. Gra jest taka troszeczkę e, online-nowo, annowa, tak, albo settlersowa, coś w tym stylu. Fajnie to wygląda. Długo się tutaj rozbudowuje i trzeba naprawdę uważać na te surowce, bo jak się wyda na takie pierdołki jak ja, to wydaję na te e, zapychanie tych dziur, przestawianie ich, robienie dróg i wszystko, to potem się długo nie ma tych zasobów, bo no tak jak mówię, zbieranie tego tutaj trwa osiem godzin. Zebranie tego trwa osiem godzin, a to daje tylko dziesięć. dziesięć. A jak wydamy na przykład pięćdziesiąt na zasypanie czegoś takiego, to naprawdę zaczyna nam potem brakować. Okej. Myślę, że możemy w tym momencie zakończyć przedstawienie tej gry. Jeżeli ktoś jest nią zainteresowany, to tak jak mówiłem, zapraszam na Steama, tam możecie tą grę znaleźć i sobie w nią pograć. Grę się najczęściej włącza na pięć minut, robi się wszystko i się wyłącza. Za trzy godziny na przykład wchodzi się od nowa i, i się włącza ponownie. E, oczywiście jest tu coś takiego jak znajomi. To nie, to nie to chciałem włączyć. I jest też coś takiego jak duel. Możemy po prostu znaleźć e, rywala, rywala i powalczyć sobie w duelu. Ale ja tutaj duelów robił na razie nie będę, ponieważ no, Bardzo mam co. Tu jakaś kampania jeszcze teoretycznie może dojść. Skoro jest tu zaznaczona, to na pewno będzie, tylko co nie mam do niej dostępu, albo jeszcze jej nie stworzyli. Mam nadzieję, że to będzie niedługo. Tu jest taka jakby mini kampania, że musimy przejść cztery misje pod rząd. Nie, albo dwie, albo trzy, w zależności od tego jak są. Tutaj są drugo, pierwszolevelowe. E, poziom trudności, wezwanie. Dostaję oczywiście za wyższy poziom trudności więcej expo. Ale to myślę, że się tyczy też tych e, wojsk, jakie mamy, czyli jeżeli zapłacilibyśmy troszeczkę złotem za lepsze jednostki, to wtedy moglibyśmy na te trudniejsze poziomy iść i dostawalibyśmy więcej expo. Tak, takie mam, myślę, ten <clears throat> mniemanie o tej grze. Tutaj jest coś takiego jak kościół. Kościoły też budujemy i one właśnie dają nam te dodatkowe rzeczy. My tam wybieramy, co nam taka, taki kościół ma dać, jak go wybierzemy. I to też y, może być potem upgrade'nięte na wyższy poziom. To chyba jeżeli mm, poziom tego oddziału jest wyższy, czy kościoła, to wtedy można to ulepszyć. I fajnie by było, jakby to było lepsze, mocniejsze. Okej. To myślę, że to tyle na temat tej gry. Ja pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa.